Że w studiu są już Anna Sojka i nasz gość.
Każdemu damy radę. Radę damy każdemu.
A naszym gościem jest dzisiaj lekarz weterynarii, pan Damian Kotela. Dzień dobry, panie doktorze.
Dzień dobry, witam serdecznie, panie redaktorze.
Chciałabym nasze spotkanie dzisiejsze zacząć od cytatu. Posiadanie psa jest jak tęcza. Szczenięta są radością na jednym jej końcu, stare psy są skarbem na drugim. Jak zrobić, żeby ten skarb cieszył nas do końca? Jak przeżyć ten moment, kiedy z tym skarbem musimy się rozstać? O tym będziemy rozmawiać dzisiaj. Krótko rzecz biorąc o zwierzęcej starości, o psach i kotach, głównie seniorach. Panie doktorze, to jest tak, że każde zwierzę w innym momencie zaczyna się starzeć. Inaczej żyją koty, psy, żółwie.
Tak, zgadza się. Ogólnie można przyjąć tak, że im zwierzę jest mniejsze, tym szybciej, wolniej się starzeje. Czym większe zwierzę, tym ten wiek mu upływa szybciej.
Czyli na przykład jamnik 10-letni jest jeszcze psem w całkiem dobrej formie, a nie wiem, jakiś mastiff czy dziesięciolatek to już jest emeryt.
Tak. Tak, mastiff czy dog, tak, to już jest, powiem tak, już tak bliżej końca niestety, to już jest bardzo stary piesek, jeżeli chodzi o taką wielkość psa. Pieski, ogólnie można przyjąć też, że pieski starzeją się w wieku 6-7 lat, to już w tym wieku można uznać psa już, że zaczyna wchodzić w wiek starzenia się. Z kotami jest troszeczkę inaczej, bo koty są mniejsze, mają ten metabolizm troszeczkę niby szybszy, ale no są mniejsze i później się starzeją około 8-9 lat. Natomiast tutaj była mowa o żółwiu. No żółwie w wieku to są dopiero juniorzy, to są młode zwierzątka. Żółw, sam przyjmowałem pacjentów w wieku 30-40 lat i to były dopiero nastolatki, można powiedzieć, wśród żółwi.
A jeszcze są jakieś takie długowieczne zwierzęta domowe, trzymane w domu?
Także z takich domowych, no na pewno, no nie, żółwie, chyba żółwie są najdłużej żyjące. Są jeszcze papugi. Papugi też bardzo dużo żyją, potrafią żyć nawet i 80-70 lat. Także takich długowiecznych to jeszcze ptaki. Ptaki no, są długo nam mogą towarzyszyć.
Zatrzymajmy się na psach, przy psach i kotach, no bo to są nasi najczęściej nam towarzyszą w domu. Jak można zaobserwować, że nasz zwierzak zaczyna się starzeć?
Takimi objawami, które może zobaczyć właściciel, zaobserwować, to jest często siwienie pyszczka, jeżeli piesek jest oczywiście maści czarnej, ciemnej. Można też zaobserwować też w późniejszym czasie mętnienie soczewki. Pies zaczyna niedowidzieć, zaczyna gorzej słyszeć, Sierść troszeczkę się zmienia, jest rzadsza, mniej połyskująca. I to są takie pierwsze objawy, kiedy zauważamy, że coś się dzieje z naszym przyjacielem. Zaczyna się starzeć po prostu.
No tak, ale ze zwierzęciem tak jak z człowiekiem. Jeden 50-latek jest już siwy, a inny 80-latek nie nosi okularów. Nasza 16-letnia jamnica szorstkowłosa odchodząc nie miała jednego siwego włosa. Miała bielmo na oczach, już tak, ale jednego siwego. Pyszczek był taki, jakim zapamiętaliśmy ją od pierwszych tygodni życia.
Tak jest. Nie wszystkie objawy starości mogą dotykać każdego zwierzaka. Natomiast trzeba jak najbardziej w wieku około tam 7-8 lat trzeba bardziej mu się przyglądać i trzeba się zastanowić nad podjęciem badań. Takie zwierzęta powinny być badane przynajmniej 2 razy w roku. Tutaj chodzi o serduszko, o właśnie wzrok, nerki. To są takie narządy, które najczęściej, najszybciej zaczynają się psuć i trzeba to kontrolować.
Panie doktorze, pan mówi, że mamy naszego starszego psa badać 2 razy w roku, toż my siebie nawet raz w roku nie badamy.
<laughs> No, zgadza się, natomiast te zwierzątka żyją stosunkowo krócej w stosunku do nas, więc żebyśmy mogli wydłużyć ich życie, niestety musimy na to zwracać uwagę i pilnować tego.
Czyli co, idziemy do weterynarza z naszym ulubieńcem, czy to jest kot, czy pies, i mówimy bardzo proszę przegląd gwarancyjny. Co się powinno sprawdzić?
Tak, myślę, że po przyjściu do takiego gabinetu weterynaryjnego zostanie tam fachowa porada udzielona i każdy będzie wiedział, co trzeba zrobić. Natomiast ważne jest to, żeby zbadać rzeczywiście, pobrać krew przynajmniej 2 razy w roku, zrobić USG, sprawdzić te oczka, jak to wszystko wygląda, bo w tym wieku, w momencie starzenia się zwierzęcia trzeba też dopasować odpowiednią dietę. Czasami zwierzęta muszą przyjmować leki, jeżeli zostanie zdiagnozowane jakieś schorzenie, żeby po prostu nie postępowało dalej, żeby choroba dalej nie postępowała.
Prawda jest taka, że właściwie wszystkie stworzonka, jak są małe, to są najcudowniejsze na świecie i czasami się zastanawiamy, czy nie dałoby się tak zrobić, żeby ten pies został szczeniakiem, a kot kociakiem, bo jest uroczy, jest no może troszeczkę taki rozrabiający czasami, ale ma tyle w sobie uroku, że to wszystko rekompensuje. Pies zaczyna nam dorośleć, zaczyna nam poważnieć i no z latami to się wszystko zmienia, prawda?
Tak, no są też plusy i minusy tego, że jest kociak, szczeniak, prawda? Ponieważ no, wszyscy wiemy, wszyscy, którzy mieli, posiadają szczeniaki, kociaki, wiedzą, ile to jest, wymaga takie zwierzątko opieki, no, daje dużo zabawy, frajdy, ale też dużo niszczy. Ja osobiście też miałem, niedawno był szczeniakiem mój osobisty piesek i no naprawdę wiele mi naniszczył rzeczy typu meble, papucie.
Teraz jestem zadowolony, że on już troszeczkę dorósł i więcej rozumie, natomiast no, zdaję sobie sprawę, biorąc, zresztą każdy z nas powinien sobie zdawać sprawę, biorąc takiego pupila, musi wiedzieć, że no, ten zwierzak żyje krócej niż my i musi wiedzieć o tym, że ten zwierzak też się będzie starzał, po tym, że dojrzeje, będzie starzał i no, też będzie wymagał więcej opieki, prawda?
Jakie potrzeby ma starzejący się pies? Pies czy kot? Starzejące się zwierzę.
Na pewno trzeba zwrócić uwagę na żywienie tego pieska. To żywienie jest całkiem, całkiem inne niż u psów, które rosną i u psów, które już dorosły. Musi być wzbogacone pewne elementy, które wpływają na poprawę właśnie jego wzroku, sierści. Takie pieski posiadają mniej masy mięśniowej, więcej tłuszczu, mniej się poruszają, więc poza tym mają też problem często z zębami. I na to trzeba zwrócić uwagę. Ta karma powinna być dostosowana do wieku i potrzeb danego pieska, kotka.
Karmiliśmy do tej pory zwierzaka 2 razy dziennie. Czy seniora powinniśmy karmić częściej, mniejszymi porcjami?
Jak najbardziej, znaczy tak, może nie mniejszy, no mniejszymi tak, ale chodzi tutaj o to, że częściej, na pewno częściej. Im częściej jest taki piesek karmiony, tym lepiej. Czyli wracamy znowu do 2-3 posiłków w ciągu dnia.
Jak z piciem?
Wodę powinien mieć taki piesek cały czas dostępną. Tak jak mówię, on potrzebuje, ma tutaj ze względu na dużą zawartość tłuszczu. Tłuszcz posiada mniej wody niż masa mięśniowa i ten piesek jest bardziej spragniony niż taki młody.
A jak ze spacerami? Też częściej, krótsze te spacery, dłuższe?
Spacery powinny być zachowane. Znaczy tak, nie można przemęczyć tego zwierzaka, natomiast też nie można mu pozwolić, żeby całkowicie nic nie robił, prawda? Bo jednak no, to serce musi pracować, on musi być w dobrej kondycji, chyba że są przeciwwskazania spowodowane na przykład jakimiś zaburzeniami neurologicznymi lub problemami ze stawami.
Największym chyba problemem jest odchudzenie starszego psa, prawda? Bo no tak jak pan powiedział, zmienia się to zapotrzebowanie energetyczne. Starsze psy bardzo często, psy i koty przybierają na wadze. No i potem mamy takiego otłuszczonego pupila naszego i próbujemy jakoś go zmusić do ruchu. On się wtedy nie chce ruszać, to jest naturalne. Co zrobić?
Tutaj są specjalne karmy, które posiadają zmniejszoną ilość kalorii i tylko w ten sposób możemy sobie w tym poradzić, ponieważ no to już są to błędy, wcześniej się zaczynają, kiedy ten piesek już jest dorosły i jednak przekarmiamy go i nawet nie zauważamy, kiedy ma nadwagę lub otyły jest, tak?
Nabiera.
I potem w starszym wieku jest, tutaj mamy no, problem z tym, bo takiego pieska ciężko jest zmusić też właśnie do ruchu. I tutaj można spróbować właśnie używać karm, które poprawią kondycję psa i mają mniejszą kalorię, mniejszą ilość kalorii.
Użyliśmy pewnie nie przez przypadek 2 razy sformułowania zmuszać do ruchu. Czy można zmuszać psa do nadmiernego wysiłku? Kiedy ten wysiłek zaczyna być nadmierny?
Jeżeli nie ma przeciwwskazań związanych z układem tutaj oddechowo-krwionośnym, ani z zaburzeniami ze strony stawów, to jak najbardziej ten piesek powinien wykazywać ruch, powinien chodzić, ponieważ wtedy następuje właśnie spalanie tych kalorii, on poprawia swoją kondycję. Natomiast jeżeli widzimy, że ten piesek naprawdę się męczy i zaczyna pokładać się, zaczyna skomleć, no to nie zmuszajmy go wtedy. Wtedy jest potrzebne odwiedziny jednak w gabinecie, żeby sprawdzić, dlaczego tak jest i co się dzieje, co jest nie tak.
Mówi pan o problemach ze stawami. Ja wyczytałam taką radę, że jeśli mamy w domach na przykład, nie wiem, panele albo śliskie płytki, albo parkiet i mamy dużego psa, który się ślizga na tych płytkach, to można mu po prostu założyć takie skarpetki antypoślizgowe z ABS-em. To jest jakieś rozwiązanie, czy to są jakieś fanaberie i głupie pomysły właścicieli psów?
Jak najbardziej. I takie skarpetki, jeżeli ktoś ma panele, śliskie podłogi, takie skarpetki powinny być zakładane już nawet w wieku szczenięcym. Dlatego, tak, ponieważ zaniedbanie w momencie, kiedy się zaniedba psa, który jest, że tak powiem, na początku swojego rozwoju, rozwoju kości stawów, niestety to potem niekorzystnie odbija się na starość.
Naprawdę?
Czyli te stawy, które zostaną popsute w wieku szczenięcym, tak naprawdę wszystkie choroby, wszystkie schorzenia wychodzą dopiero w wieku starszym.
No to jeszcze na koniec szybciutko, panie doktorze, jeśli mogę poprosić, zęby. No one wypadają, robią się coraz słabsze. Możemy zadbać jakoś o te zęby, czy trzeba było dbać od początku?
I najlepiej trzeba było dbać od początku. Trzeba psa przyzwyczaić wcześniej do czyszczenia tych zębów. Trzeba też odpowiednio dobierać.
A te kostki nie wystarczają takie do gryzienia? Za mało, co?
No, za mało troszeczkę, bo właściciele rozpieszczając psy dają miękką karmę w dużej przewadze i ta karma niestety przykleja się, przywiera do zębów, no i rozwija się wtedy płytka bakteryjna i rozwija się kamień. I potem jest problem z tym.
O psich i kocich chorobach psów i kotów seniorów rozmawiać będziemy w drugiej części naszego dzisiejszego spotkania o 12:30. Damian Kotela, lekarz weterynarii, teraz do Państwa telefonicznej dyspozycji. 32 205 10 22. 32 205 10 22.
Radio Katowice.